Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii POGRAJMY W Daymare 1998. Moi mili, w poprzednim odcinku dotarliśmy na lądowisko dla śmigłowca, gdzie właśnie gra wydała nam jakby, mamy zadanie, aby znaleźć sposób, aby otworzyć bramę. Mam nadzieję, cichą nadzieję, że to jest właśnie to lądowisko, na którym umówili się Raven i Sandman. Ale pewności niestety nie mam żadnej. <laughs> Tak więc wszystko się okaże, kochani. Cóż, no sprawdźmy to wspólnie. Jeśli ten odcinek wam się spodoba, moi mili, zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to kliknijcie ten przycisk i nie zapominajcie o dzwoneczku. Ja was jeszcze zapraszam na Instagrama i wszystkie inne strony, które widzicie teraz na ekranie. One wszystkie znajdują się w opisie filmu. No i właśnie w tym momencie zapraszam na ten oto film. One shot i łeb odleciał. To było ciekawe. Drugi shot i też łeb odleciał. Czemu takie rzeczy się częściej nie zdarzają? Czy to chodzi o to, że dopiero jak jest konkretnie wycelowane i cyk, temu nie odleciał. Po drugim strzale odleciał. Okej. Dobra, i właśnie, musimy znaleźć tutaj sposób, aby otworzyć tę bramę. Tutaj amunicji nam, jak widać, nie oszczędzają. Najciekawsze jest to, że dostajemy bez przerwy tę amunicję do Magnum, ale wciąż nie mamy Magnum. Spójrzmy, 73, dobra, batona mogę zjeść. Aha. No do Magnum mamy sporo, bardzo sporo. Wręcz powiedziałbym, ale nie mamy tego Magnum i tu podejrzewam, że będzie się to wiązało otwarcie drzwi z jakąś zagadką. I have to deactivate the security system. Ok. Czyli pewnie tu, no bo gdzieżby indziej.
Open. Nikogo tu nie ma, nic nie warczy na mnie. I tra la la la. Dobra, keep locker to nie tędy. Dobra, sprawdźmy z tej strony, co tu jest. Tu maszyna do zasejwowania. W razie czego, skoro jest, to nie będziemy tego oszczędzać. Trade. Nie, my nie chcemy tu nic tradować. Czy chcielibyśmy, czy nie? Nie, już nie. Dobra, wychodzimy stąd. Bo to jest nam ewidentnie niepotrzebne w tym momencie. Ho, ho, ho. A, przebity jakąś pałką. Ale i tak wygrał ten z czym to było? Z parasolką w ustach, nie? On miał w ogóle. Dobra, który z was wstaje? Przyznać się. W sumie fajnie to mieli. Dobra, Radio Engineers File. No i git. Ja zazwyczaj patrzę, gdzie są jakieś kody. Wiedziałem, no któryś musiał. Okej. Czyli jak szybko wstał, tak szybko padł. Spoko. Aha, czyli kolejne zaszyfrowane. Czy mamy... Nie, już nie mamy tych nabojów. Dobra, trudno, wystrzelamy to i tyle z tego będzie. Spójrzmy jeszcze tak tutaj. Wow, tu morsem będziemy nadawać. Dobra, na razie nie. Sprawdźmy tu. Tu jest jakiś duży stwór trzymający mniejszego. O co chodzi? I insert code. Nie, no to pięknie. Wiecie co? Może my jednak przeczytamy, co tam było w tych dokumentach. The alarm went off around 10:30. That's when I got orders to go to the tower and manually switch off all communications in and out of the city. At first I wondered why Thomas hadn't got the call. Aha, czekaj.
Dobra, tutaj nie ma. I zobaczmy. HB. Dobra. Cokolwiek miałoby to znaczyć, ale... O co tu chodzi? Tu trzeba wpisać ewidentnie jakiś kod. Czekaj, czekaj! Ale jajka, chyba żem znalazł. Kurde. Wiecie, że to nie jest takie proste? Znaczy, jest, tylko przydałaby się kartka i długopis. <laughs> Cholera. Dobra, moi mili, mam kartkę, mam długopis. Czego nie mam? Nie wiem, czego nie mam. Mniejsza z tym, czego nie mam. Dobra, sprawdzamy jeszcze raz. Cholera. Jak ktoś nie ma z tym do czynienia na co dzień, to tak trochę dziwnie, nie? Ale okej. Nie wiem. Jeszcze raz sprawdzę. No to tak...
No i dobra, no trzeba teraz to, że tak powiem, rozszyfrować. Bo to było po mojemu tak. Trzy długie, czyli O. To by było O, dobra. Potem długi, dwa krótkie i długi. Mamy coś takiego, jest X. Potem długi, krótki, długi, krótki. Jest C. Dobra, następnie dwa długie. M. To jest M i teraz tu jest zagwozdka, bo tu jest długi, krótki, długi, czyli by było K, ale krótki, długi, krótki. W razie czego, bo mnie to tak, o, i to by było R. I tu właśnie nie miałem pewności. Dobra, i jeden długi, czyli T. Tak by mi się wydawało, że to tak może być. Sprawdźmy. Sprawdźmy. O, X, C, M. I teraz zobaczmy od R. R, T i Enter. Czyli co, zły? Kurde, co jest? Czyżbym ja to źle odsłyszał? Dobra, no nic, trzeba kombinować. A więc, moi mili, chyba mam drobną pomyłkę, bo tutaj, gdzie ja wziąłem to jako dwa długie, jako M, tam był chyba krótki, długi. Czyli to by było A.
Tak mi się wydaje. Dobra, sprawdźmy. O, X, C, A, R, T. Czy to będzie dobrze? Tak! Dobra. Na razie jeszcze szyfrów Morsem nie będę rozkodowywał. Zdecydowanie. To jeszcze nie ten etap. O, tu się coś świeci. Już miałem cichą nadzieję, że to będzie jakaś bardziej amunicja albo coś, a to mamy po prostu taśmę. Ale dobra, taśmę możemy sobie odsłuchać, bo to już jest ostatnia w tej lokacji.
Personal voice recording of Agent Tyler. Personal voice recording of Agent Tyler. Quadrant OR35. I just got word they're running another test on the equipment tonight. That means I gotta shut down the radio antenna for more than 20 minutes, severing all communications and cutting off Keensight from the rest of the world. For fuck's sake, I wanted to go home tonight, but instead, I'll be sleeping in this filthy fucking bed, shut away in a giant cinder block. I'm not exactly sure what these tests are for, but they're not paying me enough to be locked in this concrete freezer like some goddamn hermit.
Dobra, trzeba sobie zasejwować przed wyjściem na zewnątrz, bo tam cholera wie, co nas czeka.
I've made up my mind. I'm gonna quit and move as far away from this city as I can. I mean, what's the worst they could do to me anyway?
Tam nie mamy chyba tej amunicji.
Even if they heard this, what, fire me twice?
Nie. Dobra. Coś tam widzimy? Coś się zaczęło ruszać? Nie, chyba nic. Dobra. Jednak tak jak myślałem, ale jest pełno tych nabojów do Magnum, a ja wciąż nie mam Magnum. Ja się zastanawiam, gdzie ja ominąłem Magnum. Dziękujemy. My pana już znamy, nie? Pan klękał po trzech. A pan kładł się po jednym. Nie, to zwida. No to chodź. Raz. Dwa. I trzy. Okej. Co tam się świeci na zielono? Amunicja. Dobra, oj, oj, tam jest posiłki idą, widzę. Do widzenia. I jeszcze raz. I leżysz. Chłopcze, leżysz. Wy też leżycie. Pytanie tylko, ilu z was to zwidy, ilu nie.
Ojej, Jesus. Raz, dwa. I puszczaj mnie, dziadu. Nie machaj tak. Dobra, lecim, lecim. Ale. Dobra, szybko, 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 szybko reload. Mam nadzieję, że kolejni koledzy nie będą przychodzić. A przynajmniej nie teraz. Dobra. Możesz ty. No nie, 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 nie. Noż nie, no. Cholera. To tak nie miało być. To tak nie miało być. Zdecydowanie to tak nie miało być. Ale dobra. Damy radę. Dobra, co my tu mamy? Tu jest 5 nabojów, tu jest 6. Magnuma brak, życie prawie pełne. No dobra, od razu biorę shotguna, bo to trzeba jego najpierw dziabnąć. Potem się zająć dopiero jego kolegami. Ale okej. I hopsa. Pierdzielony. Kiedy skoczna? Już od razu strzała. Się nie będziemy modlić. Ohoho. Panie kolego.
Dobra. To od razu wymieniamy. Dobra. Już, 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 puść mnie, zostaw. Ohoho. Dobra. Tu jest coś, biorę. Amunicja do Magnum. No na cholerę mnie to. Ja wiem, że fajnie byłoby mieć Magnum, ale nie mamy. Już cholera, zastanawiam się wciąż, gdzie ja to Magnum ominąłem. Gdzie ja mogłem ominąć to Magnum zasrane? Ono gdzieś być musi. Podejrzewam, że to te plecy. Zaciukałem? Okej. Okej. To mi odpowiada, ale dobra. Ciekawe, kto w ogóle otworzył te skrzynkę. No dobra, jak stoimy z amunicją? Może tak na wstępie. Aha, czyli mamy od cholery amunicji do Magnum. Do pistoleta mamy ostatni magazynek. No i dobra, no to otwieramy bramę, nie? Pytanie tylko, co za tą bramą? A na pewno się nie dowiemy, jeżeli tam nie pójdziemy.
Major, I'm on the roof of the dam. The Citadel's been overrun. I repeat, the Citadel's been overrun. The whole situation's FUBAR. No survivors. Hold on.
No. Raiden, respond, goddammit! Shit, I'm running out of time.
So, you made it this far. I'm coming for you, fucker. We'll meet real soon, you and I.
No. I w ten oto sposób Samuel zaprzysięgł zemstę. <laughs> Już z pewnością się spotkamy z Sandmanem. I moi mili, w tym miejscu zakończymy oto ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie. I moi mili, zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka, który ukaże się już jutro, o ile nic nie stanie na przeszkodzie. Moi mili, i jeżeli wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, również zapraszam was do subskrypcji. Moi mili, zapraszam was również na Instagrama, jak i wszystkich chętnych do zostania moim patronem na stronę Patronite. Linki w ogóle do wszystkich stron znajdziecie w opisie filmu. A teraz, moi mili, ja się z wami żegnam, tak więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej!